Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś moja premierka zdrapki Kierunek Kasa. Mam dziesięć sztuk, zdrapka za pięć złotych. Szukamy wygrywających liczb albo takiego klipsa. Tak się przedstawia tabela. Już na pewno wszyscy widzieli. No i co, bez przedłużania będziemy drapać. U mnie z opóźnieniem troszkę premierka, ale mam nadzieję, że nic, nikt się nie będzie na mnie gniewał. I zaczynamy. Wygrywające liczby. Zdrapka z numerem cztery, piętnastym i mam cztery, dwadzieścia jeden, jeden oraz czternaście. I co tutaj jest? osiem, dwadzieścia osiem, dziewięć, sześć, szesnaście, dalej dwa, dwadzieścia dziewięć, no nie mam takich, trzydzieści to już w ogóle, dwadzieścia trzy oraz dwadzieścia dwa tuż obok. Dobrze, pierwsza przegrana. Zdrapki mam różne, tam losowane, także tutaj numer czterdzieści dwa i mamy liczbę sześć, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście i dziewięć. Mam trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, trzy i siedemnaście. I drugi rządek dwadzieścia cztery nie ma, czwórki nie ma, dwadzieścia osiem, dwa i jedenaście. No i czterdzieści dwa też przegrana. Co tu mam teraz? Numer czterdzieści pięć. I jest, szukamy trzydzieści jeden, dwa, trzydzieści dwa i dwadzieścia sześć. A mam jeden, dwadzieścia osiem, siedem, trzydzieści pięć nie ma, trzydzieści trzy też nie, trójka, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, czternaście i dwadzieścia trzy. Ups. Nie zapowiada się ciekawie, no ale dobra, zobaczmy. Teraz numer dwadzieścia cztery. Co mamy? dwadzieścia dziewięć, trzynaście, trzydzieści siedem i sześć.
A mam dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dalej dwanaście, cztery, trzydzieści sześć, no to blisko, jedenaście nie ma i dwadzieścia osiem tuż obok. Kolejna przegrana. Dobrze, teraz numer siedemnaście. I szukamy siedemnastki, trzydzieści jeden, dwanaście i dwadzieścia dwa. A jest osiemnaście, czternaście, trzydzieści dwa, cztery, dwadzieścia jeden, osiem, dwa, dwadzieścia trzy, trzy i trzynaście. No nie ma. Kolejna przegrana. Dobrze, kolejna, mam numer dwadzieścia pięć. I tu szukam czternaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy i jeden. A mam dwadzieścia pięć, no ale to nie wygrywa. trzydzieści jeden nie ma. Dwójka, no to blisko. trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, no jest wreszcie wygrana, już nie będzie zera. szesnaście i jest klips. dwadzieścia cztery nie ma. trzy i trzynaście. trzydzieści siedem daje dyszkę i klips dyszkę. Dobra, dwadzieścia złotych jest. J. Eee, nie pamiętam, czy J to było dwadzieścia złotych, ale nic tu więcej nie widzę. Chyba powinno się zgadzać. Dobra, to chociaż tyle odzyskane. Teraz numer czterdzieści cztery. I tu mamy tak czternaście, sześć, jeden i trzynaście. A u mnie osiem, trzy, osiemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, jedenaście to nie, dwanaście też nie, dwójka, no to bliziutko, cztery i trzydzieści jeden. Tutaj nie ma.
Dobrze, jeszcze trzy zdrapki. Numer trzydzieści sześć. I co tutaj mamy? osiemnaście, trzydzieści siedem, siedemnaście i osiem. A u mnie sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, dziewiętnaście i cztery, siedem, szesnaście, dziewięć, trzydzieści pięć i trzydzieści jeden. No, nie fajnie wybrałam. I tu mam numer trzydzieści jeden. A tutaj jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery i dwadzieścia sześć. Takie liczby. A moje dwadzieścia cztery. No nie ma. trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem i sześć, czternaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden, siedem i dwadzieścia pięć. Nie ma nic. No i dobra, ostatnia z numerem ósmym. A tutaj mamy tak dwadzieścia trzy, dwa, trzynaście i siedemnaście. A jest dwadzieścia sześć, szesnaście, dwadzieścia osiem, sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, dwanaście, dwadzieścia jeden, cztery i dwadzieścia siedem. No to z całych tych dziesięciu zdrapek e, udało mi się tylko wyciągnąć jedną w kwocie dwadzieścia złotych odzyskane w zdrapce z numerem dwadzieścia pięć, także no trzy dyszki na minusie, no ale nic na to nie poradzimy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!